Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zasady kierowcy autobusu miejskiego. Dzisiaj powiemy sobie o punkcie szóstym, już szóstym, jak to szybko leci. Zobaczcie, ja to nagrywam, ale to tak szybko leci. E, zgłaszanie opóźnionych odjazdów, postojów i awarii. Trochę sobie o tym opowiemy. Kierowca autobusu ma obowiązek zgłaszać każde nieprawidłowości spotkane na drodze, w tym postoje, awarie lub jakieś kolizje, nie wiadomo co. W przypadku kolizji ma obowiązek unieruchomić pojazd w taki sposób, aby nie przeszkadzał innym uczestnikom ruchu, zawiadomić centralę ruchu. Wtedy przyjeżdża tak zwany inspektor. Inspektor to jest nadzór ruchu, no i wtedy toczy się tam wyjaśnienie okoliczności, spisywanie protokołu, raport. To wszystko musi kierowca zrobić, wtedy jest badana jego trzeźwość, no i wtedy jest wolny w zależności od tego, czy tam jest jego wina, czy nie, to już firma wtedy wyciąga tam konsekwencje. W przypadku awarii jest to trochę inaczej, no ale wspólnym mianownikiem jest to, że trzeba to zgłosić do centrali. Nie można tak po prostu sobie stanąć i za godzinę zadzwonić, że ja już nie jadę. No tutaj jednak w komunikacji miejskiej jest tak, że trzeba zadzwonić, dać znać i to w przeciągu najlepiej trzech minut od zaistniałej sytuacji, zaistniałego postoju zgłosić, że jednak się ma awarię. No i trochę o tych awariach opowiem, jak to wygląda z perspektywy kierowcy. Jeśli na przykład zdarzyła się nam awaria, co wtedy się dzieje? Dzieje się tak, że w pierwszej kolejności dzwonię do centrali ruchu, zgłaszam taką usterkę, że nie mogę ruszyć, czy coś tam innego, że jest awaria. No jak widzę już od razu, że nie, no nie da się z tym nic zrobić, to od razu mówię, że już nie ruszę i wtedy taka centrala wysyła do mnie rezerwę. Ja dzwonię po pogot lub po mechaników, oni przyjeżdżają, naprawiają lub ściągają ten autobus do bazy. I tak to właśnie wygląda. No i co? I w przypadku awarii to są takie szczególne sytuacje, w których mogę wypuścić pasażerów poza przystankiem, tylko wtedy muszę uważać na ich bezpieczeństwo, czyli nie może być to na ruchliwej ulicy, gdzie nie da się przejechać. Po prostu jeśli przyjedzie autobus rezerwowy, to wtedy mogę takich pasażerów wypuścić. Musi być to bezpiecznie. Najlepiej, żeby żeby kierowca był ubrany w kamizelkę, włączył światło awaryjne. Wiadomo, że trzeba w przypadku awarii, jeśli stoimy na ulicy, to wyłożyć trójkąt <laughs> ostrzegawczy. Nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. No i wtedy po przyjeździe takiego autobusu to przemiana jest tak bardziej bezpieczna. To jest, to są takie przepisy B H P, ale moim zdaniem są bardzo potrzebne, żeby tutaj o tym powiedzieć, że kierowca musi o tym pamiętać. No a w przypadku postoju, załóżmy, że, bo mówimy tutaj o zgłaszaniu opóźnionych odjazdów, postoju, ale także o, mówimy tutaj o zgłaszaniu nieprzejezdności przystanków, że na przykład na przystanku stanął sobie auto osobowe, autokar. Często tak się właśnie zdarza w Sopocie, że te autokary stoją na tych przystankach i co wtedy? No, musimy wypuścić ludzi poza przystankiem. Zazwyczaj to jest to na ulicy i wtedy musimy to zgłosić, że wypuściliśmy poza przystankiem, nie było przejezdności, no i wtedy jedziemy sobie dalej. No ale w przypadku postoju załóżmy, że koparka nam zajedzie drogę, kopie sobie tam dziurę, no i my nie możemy przejechać. To też po trzech minutach musimy to zgłosić, zazwyczaj jest to od razu, no i wtedy po jakimś czasie zgłaszamy, o dobra, już przyjechaliśmy. Tak to wygląda, ale to trzeba wszystko zgłosić, żeby centrala ruchu wiedziała, gdzie my jesteśmy, co się dzieje, bo wiadomo, że jak są korki, to centrala widzi nas na mapie, więc i tak sobie zauważy, że jest korek, że to, że stoimy. To wtedy tego nie trzeba zgłaszać i jest wszystko ok, ale takie postoje, awarie, kolizje to, to jednak trzeba zgłosić. I jeśli chodzi o zgłaszanie opóźnionych odjazdów, to tutaj mamy obowiązek, jeśli odjedziemy, to już mówiłem w poprzednich punktach, w którymś tam mówiłem, że jeśli odjedziemy z przystanku początkowego powyżej minuty, to musimy to zgłosić do centrali ruchu, bo to już jest opóźniony odjazd, to nie jest już odjazd punktualny. No tutaj Gdynia jednak stawia na punktualność. To z jednej strony jest bardzo fajne, bo to świadczy o, o kierowcy, że kierowca jest punktualny, że komunikacja miejska jest punktualna, że o to się dba i po prostu tak jest, że to musimy zgłaszać. Musimy wtedy zadzwonić przez telefon lub przez taką radiolę. Często pewnie słyszycie, jeśli jeździcie w komunikacji miejskiej, że mamy takie jakby C B radio. To nie jest C B radio, bo tam nie ma ogólnego kanału, tylko po prostu jest kanał czwarty lub drugi i to jest tylko do kontaktu z centralą, także tylko tam możemy się kontaktować. No i też słyszymy innych kierowców i też możemy kontaktować się z innymi kierowcami, ale tylko w sprawie informacyjnej. Także no, tak to wygląda. Jeśli chodzi o zgłaszanie, to też wszelkie dziury na drodze, czy tam nieprawidłowości też musimy zgłosić. Na przykład trakcja się oberwała, druty leżą na jezdni. To też jest strasznie niebezpieczne, bo druty od trolejbusów są pod napięciem, więc to też jest jakby zagrożenie. No i to by było tyle, jeśli chodzi o zgłaszanie. Ehm, tak, to by było tyle. Jeśli Wam się spodobała ta zasada, to dajcie znać w komentarzu. No i też chca-, chciałbym zaznaczyć, że ta lista jest otwarta, że to nie jest dwadzieścia sześć punktów sztywnych, które tylko obowiązują, że tutaj to, co powiedziałem, to powiedziałem i jest też, yy, można o tym szerzej mówić, o, to też warto zaznaczyć. Ja tutaj tylko tak powierzchownie o tym mówię, żeby, żeby po prostu ktoś, kto nie zna komunikacji miejskiej, wiedział, że tak trzeba robić, że kierowca musi o tyle rzeczach pamiętać. Także dziękuję za oglądanie, skomentujcie, dajcie znać, jak to Wam się podoba. Yy, obejrzyjcie poprzednie odcinki, kolejne, wejdźcie w playlistę, obejrzcie poprzednią serię, poprzednie serię dwie, poprzednie serię trzy, zadawajcie pytania na pytania i odpowiedzi, chętnie odpowiem. Także do następnego odcinka.